Czują się pewnie grając za Blighta, a może po prostu wybrali mniejsze zło. No zobaczymy, co będzie piknięte. Nie zdziwimy się, jakby tutaj Blighta zobaczyli w tej grze.
No właśnie, zaskoczę cię, Teus, bo jest to piknięty Blight przez Squiro, także dosyć ciekawie.
No to nie zaskoczyłem, jak powiedziałem, nie zaskoczyłeś mnie, bo mnie to nie dziwi.
<laughs> No, także Squiro, czy złapie od razu następnego surwika? Po lato po rogu. Oleż!
Na ostatnim staku wyłapał, także Pika od razu poleciała, a jednak woli kontrolować geny bezpieczniej może? Może bardziej wyrozumiale. No i nie wiem, czy to była najlepsza decyzja ściągać i robić takiego trade'a
Tak, no to
tutaj trollom, a jednak nie robią tego gena, robią krawędzi.
strzał, nie ma żadnej lupy. Także kolejny, ciekawie. O, no i od razu hit.
Tym bardziej, że nie widać tej palety w zasięgu, a jednak była jedna paleta.
Oj. No tak na styk, tak ta paleta siadła, chociaż no tylko na chwilę.
Błyskawicznie zamykać pościgi i nie decyduje się podnieść.
Długa podróż po mapie i szukanie tego Survivora właśnie.
Może ma wybór teraz.
Steve, który znajdzie Hatcha, czy Squiro, który sprzeda Steve'owi dwa hity. Póki co, no Squiro już sprzedał kolejnego hita i możliwe, że nie zdąży niestety znaleźć Hatcha. No i to jest koniec meczu. Jest to Nemesis w graniu Quietek na właśnie Iconic. No ciekawy pick. Oj, tutaj widzę, że chciał to macką, ale no coś rezygnuje z niej.
Chodź tu, przyjmę ci hita.
Nice.
To kręcę dalej. Nie padło, nie padło,
Daj.
Odpuścił?
Undying.
A, nine.
Nie, na mnie jest, na mnie jest, na mnie jest. Dobra, stakujemy go.
Dobra, to my stakujemy mida.
Nie, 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 na luz jestem.
Okej.
Tak jest.
Peblo, uważaj.
To ten zombie, żeby dwójki nie nabił.
<laughs>
Tą dwójkę, no i tutaj będzie zrzucona paleta. Tak jest, dokładnie.
Muszę powiedzieć, że jestem zaskoczony, bo widzę, że dwie osoby są zarażone wirusem, natomiast Quietek dalej ma pierwszy poziom macki, co oznacza, że nie zauważyliśmy kiedy, ale w którymś momencie ktoś został trafiony przez zombiaka.
Zobaczymy. A, faktycznie! No oczywiście, że tak. <laughs>
No i takie kopanie, oj, to bez perków, no właśnie, jest to taka trochę syzyfowa praca.
To było kopnięcie uruchamiające w sumie gena. <laughs> Jakby nie patrzeć.
Na rozruch było kopnięcie.
<laughs>
<laughs>
Zero haków, essa. Dobra, Squiro, to opuść mecz i chodź od razu do nas.
Daję blinda.
Oj, oj.
Wygląda, szczerze mówiąc, to tak, jakby się zgubił, będę ukrywał.
<laughs> O, machacza, ale no. No killer niestety nie wskoczy, jakby nie patrzeć. Ciekawie, ciekawie, ciekawie. 3 punkty, trolling, Iconic 20, także.
Możemy już w sumie powoli ujawnić, jak to wygląda ze strony Iconic, jakim killerem grają, a grają o nim, także ciekawy pik. Jeszcze o niego dzisiaj nie było, także no, ja jestem bardzo, ale to bardzo w szoku, że Miodek tutaj akurat wybrał właśnie o niego, bo z tego, co tak dzisiaj podglądywałem.
A widzę, że jeszcze nikogo nie zlokalizował. No, na pewno nie jest z tego zadowolony z takiego stanu rzeczy, bo tak jak wspominałem wcześniej, oj, i tu ogromny, za szybko ten hit został oddany, zdecydowanie za szybko, a być może nawet się okaże, że będzie osoba też powalona, jeśli się uda.
Oj, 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 bardzo pięknie teraz.
Oj. Nie, niezadowolony z takiego obrotu sprawy, wolałby chyba się polupować troszkę <laughs> dłużej.
<laughs>
Trochę. No i w tym momencie potrzebuję dosłownie jednej kropli krwi teraz, żeby się naładować.
Oj, ładnie wyłapał.
Słyszeliśmy, no był pre-drop.
Tak, spanikowała tutaj, chociaż nie, to będzie bardzo prosty strzał.
Nie, świetnie wyciągnął tego panej mocy, kiedy 4 geny są do końca.
No, bardziej powinni, najprawdopodobniej będzie na bisie.
Oj, udało się znaleźć
O, a te geny niestety, no, nie.
w pierwszej kolejności zranić Claudetę. Jak on pozostawi ją zranną, że będzie chciał powrócić, żeby skontrolować tam ten generator. Ładnie mindgame'ował przez survivorów. Może
A Miodek na razie coś nie może wyłapać, a jednak <laughs> wykrakałem w sumie od razu głupi pomysł i no, Miodek wiedział, no krew, no.
do furii, a to oznacza, że
Trzy geny będą wykręcone za
dużo czasu, bo zobaczmy, gdzie jest generator, który jest...
nie czai. Ale pięknie teraz.
Spodziewał się, że może gdzieś tam być.
Myślał, że chyba jest u góry. Sprawdzi górę, ale nie ma.
Tak, chyba u góry. Chyba była u góry, mam wrażenie.
Nie ma, właśnie w szafce tutaj sobie siedzi. No jest koniec.
A, to szafka, to chyba się zorientuje właśnie w tym momencie.
Chociaż... Oj! <laughs> No chyba się zorientuję właśnie. <laughs> Ale wyszła. <laughs> Ja nie wiem, czy Miodek nie słyszał, czy słuchawki go zawiodły, no ale no, <laughs> komiczne, komiczne to wyjście z szafki akurat. A jeżeli chodzi o killera, też jeszcze go nie było, bo gra nim Darken, jest to właśnie Whiskas. Ciekawy pik, jakby nie patrzeć. Ja jeszcze akurat nie widziałem Whiskasa, jeżeli chodzi o turnieje, także zobaczymy, jak tam gra Darken.
Killera gdzieś pod tobą.
Czy 6, 6, 6, 6, 6, 6, 6.
4.
A, moje serce, jeden, nie, trzy.
Skorapta, kręcę 6, kręcę 6.
Czwórka, czwórka.
Dobra, kręcę 6.
Queer, chodź.
Idę, idę.
Whiskas.
Oh my god.
Boże, Whiska.
Ona po pewnym czasie, a nawet w tych krytycznych sytuacjach one-shota.
Uuu, ale piękny w ogóle, co tu się stało?
Uuu!
Ja sam jestem.
Jak on to wyciągnął? Tutaj jestem pewny, że sam Squirrel się nie spodziewał tego hita.
Nie. Ale wypiłem dobre piwo na pizzy, chłopaki. No co?
Queero Politek.
Co to był za... Stary, jaka pokosa dostałem.
I po moim genie dostał.
Wygrasz scoringiem, stary. On mnie na czwórce mnie go. Idę 5.
Ja jestem 5.
Tego tunelu na Squiro i on by potrzebował takiego zagrania, ale niestety Wesker.
No nie przyjmiesz mi, bo ja jestem za...
Za wolny.
Nie, ja byłem już stary za ścianą. On mnie zgrabował.
Za wolny.
A faktycznie bardzo dużo tych genów tutaj już mu uciekło. Mimo wszystko. Oj, zdąży, bardzo ładnie, no złapał w końcu tego Squiro.
Ładnie, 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 no.
Ludzie mają takie, co jest, tylko jeden gen został? <laughs>
Ja chcę go oślepić.
Cała trójka Iconic jest gotowa do tego, żeby ulotnić się z mapy i zebrać sobie dodatkowe punkty za ucieczki. No niestety nie poszła ta gra po myśli Darkena.
Nie, no uciekajcie, nie ma co w ogóle.
Nie no, uciekajcie, no.
Dobra.
A, petardy!
To jest no, po prostu ich gra, oni wiedzą, jak robić te generatory skutecznie i robić presję na tych generatorach, no niesamowitą. Widzieliśmy zresztą w tej grze, pomimo tego, że nie było aż tak źle dla Darkena, to mimo to cały czas te geny były kręcone, no i po prostu zostały skręcone w tym czasie, nie? W tym takim krótkim czasie.
No dokładnie, dokładnie właśnie tak jak mówisz, no te geny mimo wszystko zostały szybko skręcone i Iconic wiedzą, co robią w meczu tak naprawdę i no skrupulatnie dążą do wygrania tego turnieju, jak widzimy. No i tak jak mówię, Stickle kontra Iconic są już w wielkim finale. A jeżeli chodzi o punktację Iconic kontra Smoki, 20 punktów do 8,5.
Więc trzy piki, jakie bym wybrał, to by była Artystka, Piramida albo Plaga.
Proszę bardzo, no kurczę, jakby wiedział. <laughs> O, Squiro gra flagą, także no
I podobnie będzie, podejrzewam, że drużyna Miki wybierze też jednego z tych killerów.
ciekawie.
Dobrze myślę? Po tej stronie mapy, a potem przenieść się. Mamy. A, jednak jest ten hiperagresywny build na plazę. Zobaczmy, ma dwa japta, bo chciał zranić i teraz jak najszybciej powali.
Oleż pięknie teraz, jaki piękny żyk tutaj w Sky chyba będzie leżał.
Wykorzysta. No.
Oj tak, nie.
Tak, był Dead Hard.
Też wyłapał od razu. Oj, Squiro, oj, ale...
No, niestety nie udało się. O, i że tu ma jedną? Tak. I znowu agresja kompletna. Baitują tam i z powrotem. Próbuje dalej tego Adama złapać na wyciągnięcie.
Oj, będzie.
Oj, nie wiem jak.
<laughs> Co tu się stało?
Wow. Będzie bronił tego haka, który znajduje się dosłownie pomiędzy trzema survivorami i tutaj będzie wykorzystany prawdopodobnie DS. No i właśnie tamten freegen już został utracony po stronie Szaka. Został tylko freegen przy mainie i musi uważać, został zdesowany oczywiście.
Uuu, oj, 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 co tu się stało? Oj, i znowu na...
Tak, na Szaka i już znalazł Kate jeszcze tutaj.
No, ciekawy rozwój wydarzeń. No, jest na pewno, bo jeszcze powinna być chyba paleta po tej stronie, dokładnie nie zrzucona. Obok jest okno, które chainuje się z drugą paletą. Oj, ale chyba się zagapiła. Kate teraz się wywali.
No, meczyk bardzo ciężki. Oj, jak on tutaj nie trafił. A co się stało? Dlaczego ta paleta nie została?
Możemy, że zostaje nam rozbity frigen. To uff, pięknie.
Co tu się stało? Dlaczego?
Ten ostatni generator.
Nie ma szans, niestety. Może i na wagę złota, bo tutaj w tym dwumeczu może się wszystko wydarzyć, także...
Jaki jest progres? Jaki jest progres leczenia? Teraz jest ranny, właśnie wszedł break. I teraz Nancy może przyjąć hita, bo ona jeszcze ma... Nie, już się skończył!
Oj, oj, oj!
Udało się.
<laughs> Ależ błąd teraz od Luigi'ego. Czy zdąży uciec?
Nie. Hitek, hitek, hitek.
Co oni robią? Zdąży podnieść?
Nie.
Zdążył podnieść, co tu się stało?
Zdążył podejść. I udało się wyczekać. Ho, wow, co za końcówka. Niesamowicie udało się wyciągnąć ten ostatni kill.
No i na pewno to był bardzo ważny punkt ze strony, no kurczę, ikoników, no. Muszą na pewno teraz w dwójkę uciec z tego meczu. No ciekawie, cały czas to jest otwarte, no wow, bardzo mocny mecz. Jeżeli chodzi o drużynę Miki, to uwaga, to będzie oni i będzie nim grał Luigi, także kolejny mamy raz o niego. Ciekawy pik.
A to ciekawe, że oni. Jestem ciekawy, że zagrali o niego, bo wydaje mi się, że to się może źle skończyć. I jeśli mam...
Ja wchodzę do szapki na dwójce.
Cofnął, 4 poszedł.
Nie, sprawdza 3, sprawdza 3, sprawdza 3.
Ja robię 9, ja robię 9 heal,
Sprawdza 3, sprawdza 3, Jima
Jest
Heal 7 gen.
sprawdza.
Edge 2, 3.
Edge mapa sprawdza na 3.
ja robię 9. Szóstka heal jest gen.
No i właśnie jest trochę podobnie, schował się ktoś do szafy. Nie widział raczej tego Luigi, więc bezpiecznie może osoba sobie zaraz wyjść i no nie oddają tego hita, grają właśnie super, hiper bezpiecznie. Raczej zdąży jeszcze do okna dobiec prawdopodobnie, ale nie, będzie teraz predrop. Dokładnie tak i mamy kolejne właśnie sekundy cenne kupione, będzie się chainować.
4, 4, 3, 4, 4.
Zostawię, zostawię, zostawię. Idź, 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 Perbo, idź, idź, ja mam sprinta, idź.
Idę 2.
Mamy tego.
Wracam 7.
Skraca, skraca.
Za werbo komituję, za werbo komituję.
Za mną na 2.
Tak, kręcę, kręcę 4, kręcę 4 dalej.
70, 70.
Verbo free drop.
80.
Fake. Swingnął.
8, 5. Popować insta czy
O!
Kurde, prawie.
Będzie teraz próbował mindgame'ować tą Zarinę, która chyba jest niezbyt... Jednak ma bardzo ładne tutaj połączenie, znowu dwie palety obok siebie. Nie uda się zrobić hita. Oj, chyba się zagapiła Zarina, nie zwoltowała i w tym momencie teraz będzie chyba hit.
Ajajaj, nietrafiony!
Nie, zwiffował!
Co się stało?
Oj, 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 no i...
Ale teraz chociaż.
Ale udało się, teraz się udało, wreszcie mamy
Ja jeszcze tak wracając, pozwolę sobie wrócić do tamtego meczu, do punktacji.
7, 5 na 6.
Zdążę, czy raczej czy zdążę, ale to będzie moc. Nie będzie. Spree dropuj.
Kropuj. Moc. Za werblo.
No i to jest teraz ten kluczowy moment, jak wykorzysta pierwszą szarżę, którą sobie właśnie nabił. Chciał tutaj wymusić, no ale nie uda się. Czy uda się spowalić tą osobę? Nie, prawdopodobnie nie, pójdzie na paletę.
Ajaj, no mało brakowało.
To ja robię jeden.
Ja leżę.
No.
Czekaj, nie robię jedynki. Idę do szafki, idę do szafki.
Slag biegnie na 4.
Hip hop.
Na mnie, na mnie, na mnie, na mnie, na mnie.
4, 4, 4.
Jeden, jest jeden, jest jeden.
Cofnie teraz, ja jestem w szafce.
I pytanie, czy zdążą?
Jest jeszcze pop. Jest jeszcze pop. Oj, nie zdążył, aby mu się przydało tego popa odpalić.
Nie zdąży tego popa.
No właśnie.
A teraz tutaj jeszcze VerBloZi, tutaj 60% gena, najprawdopodobniej on już daje info, ile ten gen jest. Flix jak najdalej, jeszcze Sprint Burst, zdąży na pewno do tej palety, zostawia i chyba będzie hit, no.
Oj, nie zamachnął się, nie zamachnął się.
Co się tu stało?
Ciekawe. Może się przestraszył Dead Harda?
Nie no, wyczekuję Dead Harda.
Ja robię 4.
Krwi, żeby prawdopodobnie się drugi raz nabić. Palety już na szaku nie ma, ale nie zdąży tego hita zrobić. Ma bambuzla, więc
Oj, będą siadać w dwójkę do tego gena, ale bardzo zregresowany tam na tym.
Musi ktoś odbiec, musi ktoś...
Ja, no nie,
Odbiegnijcie, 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 odbiegnijcie.
no nie wywalczy mi się we dwóch teraz.
Za werblo, za werblo. Nie, jestem jeden już.
Decha. Dobrze.
Essa.
To możesz cofnąć tą jedenastkę robić.
Nie mogę, bo...
Nie może, nie może na razie, nie może.
Ja mam po 45.
Kręć to, kręć to, kręć to, kręć to.
Się nabije? Nie, nie nabił się jeszcze.
nie nabił się, ale on nie potrzebuje, to są dwie osoby ranne. Jest, Zarina będzie powalona.
Oj.
Wyczekuje Dead Harda i ładnie zagrany Dead Hard.
Nie, ale pięknie! Kurczę, no.
Ładnie, ładnie, ładnie. A i się czajuje ładnie z kolejną paletą. Także ma jeszcze sporo czasu do kupienia.
Ja mam 65.
Dalej z tobą, komitujecie, komitujecie, komitujecie.
Komituję, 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 komituję,
Tak, tak, komituję, komituję.
Dobra, dobra, 11, 11.
komituję.
Dołączył i spróbował razem z nią kręcić tego gena. Tymczasem Zarina zostanie powalona.
Ale teraz powalona Zarinka, no i jak wygląda sytuacja z genem? 60% tego gena.
A tam leżała paleta.
5 sekund.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Kupuję. Masz adrę, masz adrę, masz adrę.
Pop, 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 dobrze. Idź gate'a, idź gate'a, idź gate'a, idź gate'a, idź gate'a.
Idę. Leć. On jedynkę leci.
Do jeden, do jeden, do jeden, do jeden, na jeden, na jeden.
Jedynkę.
Ziwal, ziwal. I zewal, i ziwal.
Osoba ranna i właśnie znalazł ranną Zarinę. Niestety Zarina ma jeszcze Dead Harda, będzie go wyczekać.
Ale piękny Dead Hard, jakim cudem on w idealnym momencie użył tego Dead Harda, coś niesamowitego, VerBloZi.
Ładnie.
Robić.
Otwieram się tam.
Corner tech, corner tech?
<laughs> Dobrze.
Mów, jak będzie komitował do mnie.
Komituję, komituję, komituję. Dobra, GG, guys.
Uciekamy, uciekamy, uciekamy.
Nice, GG. Dobra, GG.
GG, GG.
GG, GG.
Na pewno ucieknął i wydaje mi się, że to jest mecz wygrany ze strony Squiro i Spooky, czyli Iconic. Najprawdopodobniej wygrali kolejny turniej i utrzymali tytuł Zwycięzcy, chociaż spójrzmy jeszcze na pewno punkty, bo
No, wydaje mi się, że tutaj nie mamy co do wątpliwości, bo dwie osoby uciekły w porównaniu do poprzedniej gry, gdzie tylko jedna osoba uciekła, prawda, więc
ja mam ogólnie już punkty. Punktowo wyglądało to 19 punktów dla Iconic, no i 13,5 dla Stickle.
No.
Myślałem, że więcej mimo wszystko będzie miała właśnie drużyna twoja, Mika.
tam zadecydowały zdecydowanie te hook stage, bo było dużo mniej hook stage'ów.
Ale
No.
Tak. 6 do 10, no to jednak jest różnica.
6 do 10, jednak my zrobiliśmy two-mana, oni tylko one-mana.
no nic, no tak oficjalnie już, no trzecie miejsce Smoki, drugie miejsce Stick, pierwsze miejsce Iconic, czyli podtrzymali tytuł tutaj Dzigon Cup dwójki z właśnie kwietnia. No wow, naprawdę bardzo dobre mecze tutaj, te dwa w finale. Przede wszystkim no, do samego końca nie było wiadomo, jak to będzie wyglądać. Tym bardziej po tym pierwszym meczu, który był naprawdę wow, bardzo wyrównany, nie? Także gratulacje.